Dzień życia kontuzjowanego koszykarza. Wstajemy jak zawsze, koło 8. Ogarniamy się, prysznic plus skincare. Następnie trzeba pościelić łóżko. Później zacząłem pakować paczki dla was. Bardzo wam dziękuję za tak pozytywny odbiór koszulek. Teraz pora na śniadanie. Klasycznie jajka sadzone. Zabieram się szybko do jedzenia, bo trzeba wychodzić. Ale najpierw trzeba się spakować. Wszystko, co jest potrzebne na trening, a dokładnie na rehabilitację. Przed wyjściem jeszcze praca nad oddechem. Średnio zajmuje mi to 10 minut. Wychodzimy, lecimy na autobus. Jechałem dość długo, 40 minut. Jesteśmy. Cała rehabilitacja zajęła mi 2 godziny. A oto moje pierwsze spięcie na palcach z obciążeniem. Jestem po wszystkim, pora wracać do domu. Po drodze zahaczyłem o jedzenie. Jesteśmy. Dziś na obiad a la carbonara, a na deser pudding czekoladowy. Po jedzeniu pora się pouczyć. Jak zawsze na temat zdolności motorycznych człowieka, szczególnie wyskoku. A po takie koszuleczki zapraszam na Instagrama. Gramatura 230, 100% grubej jakościowej bawełny. Za jedyne 80 zł z wysyłką. Zapraszam. Po wszystkim pora na kolację. Zapomniałem nagrać makaron, bo tak szybko zjedliśmy. Ale o sushi nie zapomniałem. Dalej byłem głodny, więc poprosiłem Natalię, by zrobiła placki. Placuszki jabłkowe, mega dobre. Gdy skończyłem jeść, znowu pakowałem paczki. Już w lutym możecie się spodziewać nowej kolekcji. Będę na bieżąco informował. Na koniec dnia jeszcze zrobiliśmy krótkiego live'a. A przed snem zostało się rozciągnąć. Krótki stretch około 10 minut. Wieczorna toaleta, mycie zębów, ostatnie suple i do spania. Tak wygląda mój dzień. Do następnego. Elo.